Radek Brzuska, witajcie w Jak to działa. Zdecydowana większość energii, która napędza naszą cywilizację, pochodzi z jednej gigantycznej elektrowni jądrowej, najbliższej nam gwiazdy, czyli Słońca. Wiadomo, że dzięki współpracy Słońca z tym, co rosło na Ziemi miliony lat temu, powstał węgiel, ropa naftowa czy gaz ziemny. Ale te zasoby nie są niewyczerpane i dlatego naukowcy od lat desperacko poszukują nowych, odnawialnych źródeł energii. Między innymi tu, w Szkole Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie, naukowcy testują nowe rozwiązania, jeżeli chodzi o elektrownie wodne i turbiny wodne, mając do dyspozycji sztuczną rzekę. W Toruniu naukowcy sprawdzają nowe rozwiązania, jeżeli chodzi o ogniwa fotowoltaiczne, a w Częstochowie testuje się glony. Czy mogą one w przyszłości stać się wydajnym źródłem energii? Czy kiedykolwiek będziemy mogli spać spokojnie i nie martwić się o to, czy w naszym gniazdku będzie prąd? Mam nadzieję, że na te pytania znajdziemy odpowiedzi już dziś. Jeżeli dokładnie oglądaliście poprzednie odcinki Jak to działa, to na pewno pamiętacie zagadkę, w której pytałem Was o to, ile szpilek można wrzucić do kubka, czy też szklanki wypełnionego po brzegi wodą. Okazało się wtedy, że tych szpilek zmieści się tam nawet około 1000. Dziś zagadka jest bardzo podobna. Mamy do dyspozycji monetę 5-złotową, którą kładziemy normalnie na stole. Mam też kroplomierz, nabieram wody i pytanie brzmi, ile kropelek wody zmieści się na takiej 5-złotówce? Dla porównania zobaczcie, jak wygląda pojedyncza kropla. O tak. To jak myślicie, ile takich kropli zmieści się na 5-złotówce? Około 30, około 60, a może nawet 100. A, B lub C. Jedna z tych odpowiedzi jest poprawna. Zastanówcie się, która to może być i poczekajcie na mój wyraźny znak. Umiejętność krzesania ognia była kluczowa dla naszych przodków. Kiedy nauczyli się już rozpalać ogniska, potrzebne było paliwo, czyli biomasa, najczęściej drewno. Charakterystyczne pionowe koła młynów wodnych pojawiły się co najmniej na 200 lat przed naszą erą. A pierwsze młyny wiatrowe budowano w Europie w średniowieczu, choć na Bliskim Wschodzie i w Afganistanie znane były już 300-400 lat wcześniej. Te młyny nie służyły jeszcze do produkcji energii elektrycznej, nie była wtedy znana. Wiatraki napędzały mechanizmy służące do mielenia zboża, pompowania wody oraz wielu innych czynności. Na paryskiej wystawie wynalazków w 1878 roku Augustin Mouchot przedstawił pierwszy słoneczny generator pary. Kiedy ludzie zdali sobie sprawę z tego, że paliwa kopalne kiedyś się skończą, a zapotrzebowanie na energię będzie ciągle rosło, zaczęto rozwijać technologię odnawialnych źródeł. Pojawiły się między innymi elektrownie wiatrowe.
W 1921 roku w Stanach Zjednoczonych zbudowano pierwszą elektrownię geotermalną. Gorące źródła są dziś wykorzystywane nie tylko do wytwarzania energii elektrycznej, ale także do podgrzewania wody, która potem trafia do domów czy basenów. Pierwszym sztucznym satelitą Ziemi wykorzystującym panele słoneczne był amerykański Vanguard. Dziś większość satelitów zasilana jest właśnie energią słoneczną, a technologia fotoogniw zaczęła robić karierę także na lądzie. W 2006 roku zakończono budowę największej elektrowni wodnej na Ziemi, chińskiej zapory Trzech Przełomów. Elektrownie wodne są obecnie najbardziej popularnym źródłem energii odnawialnej. Odpowiadają za blisko 20% globalnej produkcji prądu. Naszą najpotężniejszą elektrownią, źródłem życiodajnej energii jest Słońce. Bez Słońca nie działałyby nie tylko panele słoneczne, to jest oczywiste, ale nie działałyby też na przykład elektrownie wiatrowe. Bo czym jest wiatr? Wiatr to ruch mas powietrza spowodowany różnicami w temperaturach poszczególnych części atmosfery. A skąd biorą się te różnice? No oczywiście z tego, że Słońce oświetla i ogrzewa nierównomiernie naszą planetę. Dzięki Słońcu rosną rośliny, które można przetworzyć i uzyskać na przykład biopaliwo. A jeżeli mamy odrobinę cierpliwości i nieco więcej czasu, mówimy o paru milionach lat, to ze szczątków organizmów karmionych między innymi światłem może powstać ropa naftowa czy gaz. Gdyby Słońce nagle zgasło, mielibyśmy do dyspozycji właściwie tylko energię jądrową i może energię pływów morskich wywołanych oddziaływaniem na Ziemię naszego jedynego satelity, Księżyca. Pozostałe źródła energii bardzo szybko by wyschły. Promień Słońca jest stukrotnie większy niż Ziemi. Wewnątrz tej gwiazdy zmieściłoby się ponad milion kul wielkości naszej planety. Jest ponad 330 tysięcy razy cięższe od Ziemi. W jego jądrze przy temperaturze kilkunastu milionów stopni Celsjusza nieustannie zachodzi proces syntezy jądrowej, wyzwalający olbrzymie ilości energii. W ten sposób Słońce ciężko pracuje już ponad 4,5 miliarda lat. Skoro już mowa była o Słońcu, to warto przyjrzeć się ogniwom fotowoltaicznym, czy jak to woli, bateriom słonecznym. Produkcja fotoogniw jest dziś droga, a ich efektywność niska. Co prawda satelity z powodzeniem od wielu lat wykorzystują panele słoneczne, ale za tę kosmiczną technologię trzeba płacić kosmiczne pieniądze. Na Ziemi się to zwyczajnie nie opłaca. Dlatego rozwój technologii fotoogniw przez wiele lat wydawał się być ślepym zaułkiem. Aż do momentu, kiedy pojawiło się nomen omen światełko w tunelu.
W pewnym momencie i naukowcy, i rynek właściwie zwątpili w sens dalszych badań nad fotoogniwami, bo one były albo bardzo drogie, albo mało wydajne. A jednak takie badania dalej się prowadzi, między innymi w tym laboratorium. Co dokładnie tutaj badacie?
Zajmujemy się ogniwami fotowoltaicznymi trzeciej generacji, które w odróżnieniu od ogniw krzemowych produkowanych do tej pory mają praktycznie, można powiedzieć, nieograniczoną wydajność. Wydajność rozumianą jako procent światła słonecznego konwertowanego na energię elektryczną.
A jak wygląda wydajność ogniw trzeciej generacji?
Fotoogniwa trzeciej generacji, a typowa wydajność to 11%. Udowodniono, że można otrzymać ogniwa o wydajności 15%, a obecnie trwają prace, żeby tą wydajność zwiększyć do 20, a nawet powyżej 20%. I te prace prowadzimy w naszym laboratorium.
A jak moglibyśmy sobie wyobrazić te ogniwa fotowoltaiczne przyszłości? Gdzie one mogłyby być montowane?
Możemy sobie wyobrazić szybę, okno, które jest jednocześnie ogniwem fotowoltaicznym. Możemy ogniwami fotowoltaicznymi pokryć urządzenia, sprzęty, meble domowe, które pozwalają na wykorzystywanie tej energii światła, która wpada do mieszkania, która jest generowana przez lampy, odzyskiwanie tej energii. Także pozwala jak gdyby stworzyć samowystarczalny dom, mieszkanie.
Cały czas mówimy o tych fotoogniwach trzeciej generacji. A czym one są i jak działają?
Fotoogniwa pierwszej i drugiej generacji są oparte na krzemie. Krzemie, który jest głównym elementem budowy ogniwa. W ogniwach trzeciej generacji mamy dwie przezroczyste elektrody, pomiędzy którymi jest barwnik. Barwnik, który inspirowany jest tak naprawdę rozwiązaniami z natury, jak podobne do chlorofilu, do barwników zawartych w owocach, takich jak jeżyny, maliny i tego typu. I ten barwnik jest głównym elementem, który zmienia energię światła w prąd elektryczny.
Czyli odtwarzamy trochę mechanizmy funkcjonujące na co dzień w naturze. Kluczowy jest tutaj ten barwnik. Jak to się dzieje, że ta cząsteczka chemiczna potrafi przetworzyć energię słoneczną na prąd?
Związki organiczne absorbują promieniowanie słoneczne, absorbują foton promieniowania. Dzięki tej absorpcji następuje wybicie elektronu z barwnika i barwnik umieszczony pomiędzy elektrodami powoduje, że elektron z jednej elektrody wędruje do drugiej, powodując przepływ prądu elektrycznego.
Brzmi ciekawie? Powiem więcej. Już za chwilę pokażę Wam, jak wykonać takie fotoogniwo, czyli baterię słoneczną, wykorzystując sok z jeżyn. Ale najpierw przypomnijmy sobie dzisiejszą zagadkę.
Tak oto wygląda pojedyncza kropla wody na naszej pięciozłotówce. Mam tu kroplomierz i nieograniczoną ilość wody. Pytanie, ile kropelek zmieści się na powierzchni pięciozłotówki, zanim woda się rozleje? Czy waszym zdaniem będzie to około 30 kropelek wody, około 60, a może nawet 100 kropelek? A, B lub C. Jeżeli znacie już poprawną odpowiedź, to czas, by jej udzielić. Możecie dzwonić albo wysyłać odpowiedzi na nasz profil na Facebooku. Czas start. Pokażę Wam teraz, jak łatwo produkuje się fotoogniwa trzeciej generacji. Bo gdybym chciał wykonać fotoogniwo pierwszej albo drugiej generacji, czyli ogniwo krzemowe, to niestety musiałbym być w laboratorium wyposażonym w sprzęt za miliony dolarów. A tymczasem, proszę bardzo, wystarczą szybki, jeżyny i trochę wiedzy. Za chwilę powstanie fotoogniwo, które zamienia energię słoneczną, energię świetlną na energię elektryczną. Najpierw potrzebujemy szkła przewodzącego. Takie szkło kupicie spokojnie w każdym sklepie, można je zamówić w internecie. Nazywa się to właśnie szkło przewodzące. Stosowane jest m.in. w ekranach LCD i w wielu innych zastosowaniach. Jest w zasięgu ręki każdego. Następnie takie szkło przewodzące pokrywamy warstwą grafitu. Grafit to to, co piszę w ołówku, więc spokojnie możecie pomazać ołówkiem po takim szkle i uzyskujecie jedną z elektrod. Zresztą zobaczcie, ten brud to jest właśnie pył grafitowy. Z drugiej strony mamy znowu szkło przewodzące, na które naniesiona została warstwa tlenku tytanu. Mamy już dwie elektrody, ale jak na nie spojrzycie, to są one nieprzeźroczyste, czyli nie można ich zastosować jako przeźroczystej szyby. Ale w przyszłości taką elektrodę grafitową, bardzo tanią, można zastąpić elektrodą wykorzystującą na przykład związki platyny. Przeźroczyste, bardzo cieniutkie i spełniające tę samą rolę co grafit w tym przypadku. Znowu, jeżeli chodzi o tlenek tytanu, nieprzeźroczysty, biały, ale jeżeli warstwa będzie odpowiednio cienka, to będzie to przeźroczyste szkło, które w przyszłości będzie można spokojnie zastosować jako na przykład okno. Okno, które wytwarza energię elektryczną. Dobra, ale to nie wszystko. Mamy jeszcze jeżyny. Teraz są lekko zamrożone, ale jeszcze kilka miesięcy temu rosły na krzaczku. Potrzebujemy wycisnąć z nich to, co mają w środku. A wewnątrz tych jeżyn oczywiście znajduje się sok zawierający barwnik i to barwnik jest dla nas najważniejszy. Oczywiście w przyszłości przy produkcji takich fotoogniw wykorzystywane będą barwniki i są wykorzystywane barwniki opracowane od początku do końca przez naukowców. Między innymi za pieniądze Narodowego Centrum Badań i Rozwoju w tym laboratorium poszukiwano najlepszego, najskuteczniejszego barwnika, który w najlepszy sposób zamieniałby energię słoneczną na energię elektryczną. A więc wyciskamy sok z jeżyn i wkładamy do niego płytkę. Płytka, a właściwie warstwa tlenku tytanu powoli nasiąka roztworem, w którym znajduje się nasz barwnik.
Teraz dokładnie widać, że ta warstwa tlenku tytanu nie jest już biała, jest nasączona roztworem zawierającym barwnik. To jeszcze nie koniec produkcji fotoogniwa. Mamy już dwie elektrody. Teraz złożymy je razem i przytwierdzimy jedną szybkę do drugiej za pomocą wyrafinowanego sprzętu, czyli spinaczy biurowych. Tylko tyle trzeba, aby fotoogniwo zaczęło działać. Ach, zapomniałem o jeszcze jednym elemencie. Trzeba między szybkami umieścić jeszcze elektrolit. Tym elektrolitem będzie jodyna. Jodynę kupicie bez problemu w każdej aptece. Normalnie służy ona do dezynfekcji ran. Jodynę umieszczamy między płytkami i z drugiej strony. O, widać, że elektrolit dostał się między te szklane płytki i teraz możemy sprawdzić, czy to fotoogniwo rzeczywiście działa. Mamy dwie elektrody, między nimi elektrolit. Podłączamy więc do miernika napięcia. Z jednej i z drugiej strony. 36, 38, 40, 50 miliwoltów. Jeżeli wystawię na działanie światła, widzimy, napięcie wzrasta. Jeżeli zakryję fotoogniwo ręką, od razu napięcie spadnie. I tak oto chałupniczymi metodami stworzyliśmy fotoogniwo trzeciej generacji. Teraz naukowcy skupiają swoje wysiłki na opracowaniu najskuteczniejszych, najwydajniejszych materiałów do pokrywania elektrod i oczywiście najlepszych barwników, najskuteczniej zamieniających energię światła na energię elektryczną. Mam nadzieję, że dzięki wsparciu Narodowego Centrum Badań i Rozwoju i dzięki geniuszowi pracujących tu naukowców takie fotoogniwa powstaną tu, w Toruniu. Dzięki funduszom unijnym na wielu polskich uczelniach powstały nowoczesne laboratoria i instalacje ułatwiające studentom naukę. Na przykład, zamiast jeździć po całym kraju w poszukiwaniu rzeki spełniającej konkretne kryteria, w Szkole Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie powstało Centrum Wodne, a jego częścią jest sztuczna rzeka. Warto o tym wiedzieć, biorąc pod uwagę fakt, że duża część energii odnawialnej pochodzi właśnie z elektrowni wodnych. A mając pod ręką taką sztuczną rzekę, można na niej przetestować nawet najbardziej egzotyczne i nieprawdopodobne pomysły konstrukcyjne. Co to Centrum Wodne wybudowane w Szkole Głównej Gospodarstwa Wiejskiego zmieniło w sposobie, w jaki studenci przygotowują się do swojej przyszłej pracy?
Więc myślę, że to zdecydowane jest ten bliższy kontakt praktyki z nauką, czyli teorii z nauką, dlatego że to obiekt, w którym się w tej chwili znajdujemy, czyli ten zewnętrzny obiekt projektu, to jest model rzeki. Może to tak to brzmi, ale na tym obiekcie wybudowano stopnie wodne, takie, które w rzeczywistości są budowane na różnego rodzaju zbiornikach i rzekach. Studenci mogą bezpośrednio, bez wyjazdu w teren zapoznawać się z tym, mierzyć i to, co projektują, widzą, jaki to może mieć efekt, jakie to niesie za sobą, powiedzmy sobie, też ograniczenia projektowe, bądź uczą się projektowania i mogą to tutaj zobaczyć.
Czyli absolwenci tego wydziału, kiedy opuszczą już uczelnię, są doskonale przygotowani do projektowania m.in. elektrowni wodnych, bo tu mieli do czynienia z górską rzeką i mogli dokładnie przeprowadzić cały ten projekt od początku do końca.
Ten park naukowo-dydaktyczny w połączeniu z laboratoriami, które tutaj posiadamy, czyli laboratoriami hydraulicznymi, mechaniki płynów, one przygotowują między innymi do tego, żebyśmy wiedzieli, jak projektować zbiorniki i na tych zbiornikach projektować elektrownie wodne, jak budować turbiny, jaka energia jest potrzebna, jaki przepływ, kiedy to jest opłacalne, kiedy to nie jest opłacalne, ale także właśnie pod względem hydraulicznym, czyli ta znajomość pozwoli im w przyszłości projektować i zrozumieć samą istotę tej energii odnawialnej z wody, która jest nam niezmiernie potrzebna.
W Centrum Wodnym Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego znalazło się wiele pracowni, w których przyszli inżynierowie mogą testować różne rozwiązania. W przyszłości wykorzystają je w projektowaniu własnych konstrukcji. W takim symulatorze można sprawdzić, jak wygląda przepływ wody, gdy na jej drodze zostanie wybudowana tama. Jeśli konstruktorzy źle zaprojektują tamę, woda będzie wymywała piasek lub inny materiał zalegający na dnie tuż za progiem. W tym urządzeniu można przetestować różne konfiguracje parametrów i sprawdzić, które rozwiązanie daje najlepsze rezultaty. Środki unijne zainwestowano także na Politechnice Białostockiej. Za pieniądze z programu Kapitał Ludzki podniesiono jakość kształcenia na kierunkach związanych z budownictwem oraz ochroną i inżynierią środowiska. Studenci mają teraz więcej zajęć praktycznych, zbudowano nowe pracownie i stanowiska badawcze, a coraz więcej prac prowadzonych jest poza murami uczelni. Po takich studiach zdecydowanie łatwiej będzie znaleźć pracę. Odnawialne źródła energii kojarzą nam się oczywiście z wiatrakami, których w Polsce zresztą buduje się coraz więcej. Ale dziś akurat nie zamierzam mówić o elektrowniach wiatrowych. Chciałbym za to pokazać Wam coś o wiele bardziej ciekawego i zaskakującego. Sposób na efektywne wykorzystanie biogazowni. Naukowcy od wieków marzyli o stworzeniu perpetuum mobile i choć ani te glony, ani to, co znajduje się za moimi plecami, perpetuum mobile nie jest, to powoli zbliżamy się do ideału. Co wspólnego mają te glony z tymi rurami? Co to jest?
Jest to bioreaktor zamknięty, który służy do produkcji i namnażania glonów, czyli czegoś, co mamy tutaj w zlewce.
Po co hodować akurat glony?
Glony są przyszłością w zasadzie, mogą być wykorzystywane na wielu różnych polach, takich jak na przykład do produkcji biopaliw, takich jak na przykład biodiesel, ale mogą być też wykorzystywane jako produkt do produkcji leków, farmaceutyków, czy też na cele spożywcze.
W mojej zlewce jest taki ładny, mechaty, zielony glon. Tymczasem w całej tej instalacji, która przecież służy do produkcji glonów, jest czysta woda. Dlaczego?
Te kolumny są teraz przeźroczyste, owszem, ale to dlatego, że niedawno zaszczepiliśmy te glony. Po kilku dniach do około tygodnia będą one wyglądały dokładnie tak jak w tej zlewce, ponieważ glony rosną bardzo szybko. W ciągu 24 godzin potrafią podwoić one swoją masę, a natomiast jeżeli są odpowiednie warunki, podwojenie masy może wynosić nawet 3,5 godziny.
Ale jak będzie działała cała ta glonowa instalacja?
Więc żeby uzyskać wysoką produktywność i dużą ilość biomasy glonów, musimy wprowadzić do tego typu reaktorów czynniki, które będą stymulowały i usprawniały ich wzrost. Do tych czynników możemy zaliczyć substancje pokarmowe, takie jak azot i fosfor, dwutlenek węgla oraz światło. Na biogazowniach rolniczych w wyniku rozkładu substratów organicznych powstaje biogaz. Biogaz w wyniku spalania daje nam energię elektryczną oraz dwutlenek węgla. Skąd wziąć substancje pokarmowe? Otóż odpadem procesu produkcji biogazu jest tak zwana masa pofermentacyjna. W masie tej jest bardzo dużo związków azotu i fosforu, która jest świetnie przyswajalna przez mikroglony. W skali technicznej, którą będziemy testowali już za kilka miesięcy, produktywność tego rodzaju instalacji będzie na poziomie 60 kg suchej masy na dobę. Co z tymi glonami będziemy robili? Najprostszym sposobem jest ich ponowne wprowadzenie do systemu biogazu jako substratu organicznego, z którego będzie produkowany nośnik energii, czyli biogaz.
I tutaj to koło się zamknęło, ale
Glony są jednak bardzo cenne i mogą być wykorzystane do innych zastosowań.
teraz tylko naukowcy z Politechniki Częstochowskiej muszą dopracować technologię, dobrać m.in. barwę światła, czy też długość fali, odpowiednie warunki, które mają panować w reaktorach, tak by za kilka miesięcy, kiedy cała instalacja ruszy, działała ona jak najbardziej efektywnie. No to zobaczymy za kilka miesięcy, co z tego wyrośnie. Aby nasza cywilizacja mogła nadal dynamicznie się rozwijać, nie doprowadzając przy okazji Ziemi do kompletnej ruiny, musimy nauczyć się jak najlepiej dysponować zasobami naturalnymi. Jednym słowem, nic nie może się zmarnować. Przykład hodowli glonów, które mogłyby powstawać przy biogazowniach, pokazuje, że jest to możliwe. Ale naukowcy wciąż uparcie dążą do budowy Słońca na Ziemi. Chodzi o wykorzystanie kontrolowanej fuzji jądrowej, a więc łączenia jąder lekkich pierwiastków w jądra cięższe. To przeciwieństwo rozpadu jądrowego, w którym ciężkie jądro rozpada się na lżejsze.
Ale jest to bardzo trudne do przeprowadzenia, choć nagrodą byłby złoty graal energetyki, praktycznie niewyczerpywalne źródło energii. Dla porównania, jeżeli w ciągu roku elektrownia oparta na fuzji jądrowej zużyłaby około 250 kg paliwa, to odpowiadająca jej pod względem wielkości produkcji energii elektrycznej elektrownia węglowa zużyłaby w tym samym czasie około 2,5 miliona ton węgla. Jest o co walczyć, prawda? Do szklanki wypełnionej po brzegi wodą można wrzucić nawet 1000 szpilek. A ile kropelek wody utrzyma się na naszej pięciozłotówce? Jedna kropelka już jest. Zatankowany? Próbujemy. Jest raz, czyli 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 4, 5. Na razie 15 kropelek. 6, 7, 8, 9, 10. To już 20. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To już 30 kropelek i wciąż zmieści się chyba więcej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 38 kropelek. Tyle zmieściło się na powierzchni naszej pięciozłotówki, a więc jeżeli wybraliście odpowiedź A, to był dobry strzał. Dlaczego pięciozłotówka utrzymała tak ogromną ilość wody? Z bardzo prostej przyczyny. Zawdzięczamy to napięciu powierzchniowemu wody. Jak widać, woda jest bardzo spięta. Odpowiedź A to była poprawna odpowiedź. Tym wszystkim, którzy jej udzielili, gratuluję. To już wszystko w dzisiejszym odcinku Jak to działa. Przyznam, nie wiem, kiedy wszyscy założymy na siebie ubrania wytwarzające energię elektryczną, ani kiedy na Ziemi powstanie sztuczne słońce. Ale mam wrażenie, że wydarzy się to prędzej, niż się tego spodziewamy. Na razie, jeśli chcecie zasilić swoje umysły dawką ciekawych informacji naukowych, możecie wskoczyć na naszą stronę internetową albo profil na Facebooku. Radek Brzuska, do zobaczenia.